Dawid, bo ty trochę świata już widziałeś. Powiedz mi, jak najlepiej usuwać chwasty przy rolnictwie precyzyjnym? Bo teraz to każdy mówi co innego.
Ja? Stary, ja robię dalej klasycznie, ale słyszałem, że jak już się bawić w precyzję, to podobno punktowy oprysk działa najlepiej. Kamera, czujnik, pyk w jeden chwast i po sprawie. Mówią, że to oszczędza i chemię, i nerwy.
Hmm, a mechaniczne usuwanie? Chwastownik, palce, gwiazdki. To nie byłoby czasem lepsze?
No właśnie nie wiem. Jedni mówią, że super, bo bez chemii. Drudzy narzekają, że jak sucho, to tylko kurz się robi. Ja już sam nie wiem, bo nigdy nie porównywałem na jednym polu. Tyle co słyszę od ludzi na skupie.
Właśnie dlatego chcę to sprawdzić. Zrobię eksperyment. Wezmę dwa kawałki obok siebie. Na jednym przejadę mechanicznie, a na drugim to w sumie zrobiłem już oprysk. Zobaczę, gdzie chwasty wrócą szybciej, gdzie mniej roboty, gdzie taniej, no i jakie efekty będą.
I dobrze gadasz, bo teoria teorią, a życie życiem. Potem koniecznie powiedz, co wyszło, bo sam jestem ciekawy. Może i ja coś zmienię w swoim gospodarstwie.
Spoko, wszystko ci potem pokażę. Jak będzie różnica, to nagram cały materiał, żeby każdy mógł zobaczyć, czy to naprawdę działa. Czyli dowiedziałem się tyle, co nic. Witam was wszystkich serdecznie w dwudziestym piątym odcinku serii granej od zera na polskiej mapie Polanki. Zaczynamy odcinek od sprzedaży mleka. W poprzednim odcinku na pewno to zauważyliście, że załadowałem sobie mleko na moje beczki. Te beczki są podczepione tak z przodu, jak i z tyłu ciągnika i teraz wybieram się do mleczarni, aby to sprzedać. Pogadałem z tubylcem, pogadałem z Dawidem, bo tak on ma właśnie na imię, żeby się dowiedzieć, jak usuwać chwasty. Tak się składa, że tutaj mamy tych chwastów co niemiara i będzie ich jeszcze więcej. Tak samo mam nadzieję, że będzie całkiem dużo łapek w górę, ale to już jest tylko i wyłącznie wasza robota. W poprzednim filmie pytaliście mnie też, co można zrobić właśnie, żeby wspierać moją twórczość, ale bez wydawania pieniędzy. Oczywiście, tak jak powiedziałem, przede wszystkim można oglądać filmy do końca, a jeżeli bardzo się wam podobają, to po prostu polecajcie je dalej. Zawsze można kliknąć przycisk udostępnij i wysłać je komuś, kto jeszcze mnie nie odkrył. Tak naprawdę tyle wystarczy, żeby moją twórczość po prostu wspierać. No i oczywiście warto zostawić łapkę w górę, napisać jakiś śmieszny, głupi komentarz, no i oglądać do końca. Ale to już na pewno wiecie. Pojechałem, sprzedałem, zarobiłem pieniądze. Mam prawie dwadzieścia siedem... No dobra, przegiąłem. Mam nieco ponad dwadzieścia sześć tysięcy... Dobra, mam prawie dwadzieścia sześć i pół tysiąca złotych. Tak będzie najbardziej precyzyjnie, bo tak w sumie to jestem w połowie między dwadzieścia sześć a dwadzieścia siedem tysięcy.
Wjechałem jeszcze na pole, tutaj, na to pole z tymi zielonymi liśćmi, żeby sprawdzić, czy przypadkiem nie będę ich niszczył. To jest bardzo ważna wiadomość, dlatego że kto kliknął w dzisiejszą miniaturę, to wie, że zniszczyłem sobie plony. Także dzisiaj opowiem wam, jak do tego doszło, co spowodowało zniszczenie plonów, ale po kolei. Najpierw to ja muszę wyodpiąć, oczywiście ręcznie, te wszystkie metalowe elementy, które były podczepione do ciągnika. Teraz, tak, zapisanie gry to też jest bardzo ważna rzecz, żeby przypadkiem nic się nie zepsuło. Teraz czas na kosiarkę. Trzeba zatem wysiąść z ciągnika, oczywiście w odpowiednim miejscu, podejść do tyłu i włączyć maszynę. Włączyć, podpiąć. Jak podpie... No, podpięta? Podpięta. No to jak jest podpięta, to możemy jechać na pole. Tak się składa, że muszę pojechać skosić trawę, bo moje zwierzęta nie mają co jeść. Nie wiem zupełnie dlaczego kosiarka mi się rozłożyła. Nie wiem, co wcisnąłem, że tak się stało, no ale musiałem ją złożyć, bo w przeciwnym razie nie wyjechałbym w ogóle z garażu. Pamiętacie na pewno, że mam dwa pola z trawą, dwie łąki. Jedna stara, druga nowa. Ta nowa łąka była koszona jeden raz i na razie nie będę jej ruszał. Natomiast ta łąka była koszona już wiele razy, ale oczywiście cała trawa i całe siano, które tu powstało, zostało zebrane. Teraz trzeba skosić tę trawę po raz kolejny, ponieważ łąka wyrosła znowu na sto procent. Jeśli graliście w farminga od samej premiery, to na pewno mogliście zauważyć, że nie ma znaczenia, czy będziecie kosić trawę w tym drugim stadium wzrostu, czy w trzecim ostatnim. To jednak się zmieniło. Dzisiaj, jeżeli chcecie uzyskać sto procent plonu, czytaj sto procent trawy, to musicie kosić trawę dopiero wtedy, kiedy ona będzie wyrośnięta na maksa. Dlatego ja poczekałem u siebie, aż trawa wyrośnie i tak wygląda trawa, która jest największa, jaka tylko może być. Większych plonów z tej trawy już nie uzyskamy. No chyba że będę o nią lepiej dbał, będę sypał więcej wapna, będę wsypał na przykład więcej nawozu, no to wtedy jest szansa, że jeszcze te plony będą nieco większe. Ale na razie i tak już nic z tym nie zrobię. Trawa wyrosła, więc trzeba ją skosić. Wsiadłem do Zetora i tak sobie pomyślałem, kurczę, coś trzeba kupić. Jakąś maszynę wypadałoby teraz po prostu dodać na gospodarstwo. I wiecie co? Ja wypatrzyłem sobie już Ursusa, którego będę chciał tutaj mieć. Jest taki jeden Ursus, który mi się podoba. Nie powiem wam jeszcze dzisiaj, jaki to jest, możecie pisać w komentarzach wasze domysły. Zobaczymy, kto zgadnie. Natomiast jest jeden Ursus, który na pewno będzie kupiony w tej serii. Będę chciał to kupić. Tylko muszę uzbierać na niego pieniądze. Ale tak jak słyszeliście moją rozmowę z Dawidem na samym początku odcinka, prawdopodobnie najpierw kupię sobie mechaniczny chwastownik. Prawdę mówiąc, nie wiem, czy usuwanie chwastów chwastownikiem będzie miało sens. Chcę zrobić eksperyment, chcę to sprawdzić. Jeżeli wy znacie odpowiedź na to pytanie, napiszcie w komentarzu. Po prostu mamy rolnictwo precyzyjne, stosujemy te metody, zarabiamy dużo pieniędzy, dostajemy bonus środowiskowy, ale musimy dbać przede wszystkim o chwasty.
No a jak usuwać chwasty? No dla mnie na logikę najlepszym sposobem będzie usuwanie mechaniczne, ponieważ nie będę aplikował ani grama chemii. Jak to dokładnie będzie wyglądać? Sprawdzimy później. Natomiast na razie sprawdziłem jeszcze zwierzęta i okazało się, że faktycznie muszę bardzo szybko dostarczyć im jedzenie. Weźmiemy do tego Mercedesa, ten ciągnik, który spadł mi z nieba, jak to pewnie doskonale kojarzycie sprzed wielu odcinków. Tutaj jest dość ciasno, ten Mercedes ledwo wjeżdża, on ledwo się mieści, ale na szczęście zapiąłem przyczepkę, tylko nie zapiąłem wału. Zapiąłem kable, ale nie zapiąłem wału, to jest problem, dlatego że nie będę w stanie korzystać z tej właśnie przyczepy samozbierającej, dopóki tego odpowiednio nie zapnę. W przyczepie było jeszcze troszkę siana, więc wyładowałem od razu go do obory, bo siana to akurat dzisiaj raczej robić nie chcę. Tak się składa, że to jest łąka, która ma być z przeznaczeniem tylko i wyłącznie dla moich owiec, czytaj kóz. Cały czas widzicie, mówię owce, bo owce są z nami od Farminga trzynaście i ja wciąż jeszcze nie przestawiłem się na to, że ja mam tutaj kozy. Tak jak chwilę po premierze dwudziestki piątki cały czas mówiłem, że gram w dwudziestkę dwójkę, tak teraz jeszcze pewnie przez dobre pół roku będę mówił, że mam cały czas owce. Bardzo przepraszam za te wszystkie niedociągnięcia, ale musicie wiedzieć, że staram się jak umiem. Ale po prostu to jest chyba silniejsze ode mnie, gdy przez ostatnie trzy lata powtarzałem cały czas owce, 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 owce i czasami były też barany, no to człowiek teraz potrafi się pogubić. W każdym razie mamy kozy. Szkoda, że nie mamy tych męskich osobników, może kiedyś dostaniemy takie coś w podstawce. Bardzo bym tego sobie życzył. W sumie taki mi się odcinek przypomniał. Grałem sobie w dwudziestkę dwójkę, robiłem takie wielkie żniwa na mapie No Man's Land i wtedy mówiłem o tym, co bardzo bym chciał zobaczyć w kolejnym farmingu albo w aktualizacji do istniejącego wtedy, czyli do dwudziestki dwójki. No i mówiłem, że chcę ryby. Mówiłem, że chcę ryby i dostaliśmy te ryby. No to teraz powiem, chcę męskie zwierzęta. I mam nadzieję, że też dostaniemy. Co prawda musiałem na to długo czekać. Musiałem czekać na to, z tego co pamiętam, ponad dwa lata. Ale mimo wszystko się doczekałem. Więc może jeżeli ja dzisiaj zacznę marudzić na temat tego, że przydałyby się jakieś męskie osobniki. Oczywiście mamy już teraz koguta, no ale to troszkę mało. Ja bym chciał, wiecie, zobaczyć byka, kozła. Ja bym chciał zobaczyć barana. Chociaż akurat baranów to, to na tych mapach jest dużo. Tylko na drodze. Niestety, czasami jak jadę drogą, to mam wrażenie, że wszędzie są tylko barany. Ale nie do końca o takie barany mi chodzi. Chodzi mi o te zwierzęta. I ja bym bardzo chciał je zobaczyć w farmingu. Może w farmingu dwadzieścia osiem, bo to tak pewnie za jakieś dwa lata, to może wtedy by takie coś zostało dodane, to wiecie, taka idealna okazja. Ja nie chcę tutaj snuć jakichś aluzji, ale bardzo bym sobie życzył, ja bym się nie pogniewał, gdyby Giants w kolejnym farmingu dodał takie rzeczy. Halo Giants, jak ktoś o to słyszy, co ja tu mówię, bo może akurat ktoś ogląda moje filmy, to dajcie znać.
Tak się zastanawiacie, czy Giants ogląda moje filmy. Może nie wszystkie, bo nie podejrzewam nikogo, że Giants ogląda wszystkie moje filmy, ale niektóre widział. Ja o tym wiem. Ja o tym wiem, że niektóre filmy widział, więc sprawdzają, co robię. Dobra, jedziemy na gospodarstwo. czterdzieści kilometrów na godzinę. Odpiąłem już w ogóle przyczepkę samozbierającą. Ona sobie gdzieś tam leży teraz, będzie czekać. Wow, ale musiałem zajechać drogę temu samochodzikowi. Ale musiałem mu zajechać drogę. Skoro ja wyjechałem na drogę, a ten gość mnie od razu zaczął wyprzedzać, to naprawdę musiałem wyjechać mu prosto przed maskę. No, cóż, zdarza się. Wiecie dobrze, że na po tej drodze jeżdżą barany, a ja mam prawko z chipsów, więc chyba się uzupełniamy, nie? dwadzieścia sześć tysięcy, prawie pięćset złotych. To oznaczać może tylko jedno. Jeżeli chcę kupić chwastownik mechaniczny, to mogę iść do sklepu i go kupić. Ale chwastownik mechaniczny będzie usuwał tylko małe chwasty. Jeżeli ja będę chciał usuwać też średnie, a na jednym z moich polu, pól właśnie są średnie chwasty, to powinienem kupić sobie pielnik, a pielnik kosztuje nieco ponad trzydzieści tysięcy złotych. Więc szybko wskoczyłem do ładowarki Schaeffer. Taka ładowarka, mini ładowarka, takie trochę pierdzi kółko, ale powiem wam, że całkiem dobrze się tym nawet pracuje. Załadujemy sobie te dwie palety. Pojadę je za chwilę sprzedać, zamienię to wszystko na pieniądze. Mam nadzieję, że w ogóle dobrze to wyjdzie, ale słuchajcie. Ajajajajaj, spadło. Dobra, stoi, siedzi, leży, dobra, jest, zapiąć pasem, zapomnieć o tym, wszystko fajnie. Tylko tu była jeszcze jedna zbłąkana paleta. Nie wiem, czy wy ją pamiętacie, ale od wielu odcinków mam jedną paletę, która leży sobie w jednej szklarni i nic się z nią nie dzieje. A propos automatycznego sprzedawania palet. Tak sobie oglądałem poprzednie odcinki, nie wiem, siedemnasty, osiemnasty odcinek, tak chciałem wrócić, zobaczyć, co się tam wtedy działo i trafiłem na jeden komentarz. Nie wiem, ja, ja oczywiście go przeczytałem już dawno, dawno temu, ale teraz do niego wróciłem i tak mi utkwił w pamięci. Jeden z widzów napisał, że bardzo realne jest dla niego automatyczne sprzedawanie sałaty. A wiecie dlaczego? Dlatego, że jest dużo bardziej realne, niż gdybym ja tę sałatę miał trzymać przez miesiąc lub dwa, bez żadnej chłodni, bez żadnej lodówki i pojechałbym ją wtedy sprzedać. I ja sobie myślę tak, kurczę, przecież to jest genialne. Przecież teraz ten system, który ja tu mam, jest rewelacyjny. Ponieważ jeżeli tylko ja coś wyprodukuję, to automatycznie jest to odbierane przez dostawcę. On może sobie to wziąć, może sobie to zawieźć do sklepu, może sobie to sprzedać. Każdy jest zadowolony. Ja produkuję, on od razu odbiera. Oczywiście płaci mi za to sporo mniej pieniędzy. Coś za coś. Ale mimo wszystko jest to całkiem realne rozwiązanie i wcale nie zarabiam na tym bardzo dużo pieniędzy, bo pięć tysięcy złotych dziennie, wiecie, na poziomie trudnym to, to jest już coś, ale wciąż, żeby mi się te szklarnie zwróciły, to będę potrzebował naprawdę dużo czasu.
Zawiozłem teraz jedną paletę sałaty, zawiozłem również dwie, oczywiście niepełne, palety koziego mleka. Tam była jedna pełna paleta koziego mleka, druga to była tylko taka, taka pierdółka, ale finalnie mam już prawie trzydzieści jeden tysięcy złotych. Bardzo mi się to podoba, coraz więcej pieniędzy na moim koncie i mamy więcej terenów, mamy dwie łąki, mamy trzy pola, tylko teraz czekać, aż to wszystko wyrośnie, tylko teraz trzeba za o to zadbać. Żeby plony były duże, żeby to ładnie chciało rosnąć, żeby przypadkiem na przykład jakiś grad tego nie chciał zniszczyć. Chociaż akurat na to to nie mam wielkiego wpływu. Jeżeli się okaże, że przyjdzie grad, trąba powietrzna i po prostu przejdzie przez środek mojego pola, to ja to wszystko mogę stracić. Ale to nic, będę się zastanawiał co dalej. Odczepiłem oczywiście ręcznie za pomocą moda Manual Attach. Odczepiłem sobie przyczepkę i teraz idę szukać, czy przypadkiem nie mam jakiegoś ciekawego kontraktu, który można by było zrobić. I taki kontrakt znalazłem. Kontrakt na opryski. Kontrakt na pryskanie pola herbicydem. Ale nie jest to zwykłe zlecenie, to jest zlecenie maszyną gigant. To jest zlecenie największym opryskiwaczem samojezdnym, jaki tylko jest dostępny w Farmingu dwadzieścia pięć. Patrzcie na tego potwora. To jest maszyna, która może mieć konfigurację taką, że może naraz pryskać pięćdziesiąt cztery metry szerokości pola. pięćdziesiąt cztery metry. Tyle może naraz pryskać ta gigantyczna maszyna. Ale jest jedno ale. Może być też zdecydowanie mniej, w zależności od tego, jaka konfiguracja się tutaj trafi i prawdę mówiąc nie wiem, jaką my tu mamy. Ale wydaje mi się, że jednak tą mniejszą. Co nie zmienia faktu, że pryskanie tego pola będzie bardzo opłacalnym kontraktem. Patrzcie na to, ja dopiero dojechałem na pole, rozłożyłem się, ruszyłem i już jest sześć procent. To może oznaczać tylko i wyłącznie jedno. Ja zarobię mnóstwo pieniędzy w krótkim czasie i będę za chwilę bogatszy o ponad dziesięć tysięcy złotych. Do wszystkich hejterów, którzy twierdzą, że ja zniszczyłem serię stawiając kilka szklarni i ustawiając automatyczną sprzedaż i automatyczne nawadnianie, że to w ogóle nie jest realne, patrzcie na ten kontrakt. Weźcie sobie stoper, albo nie. Cofnijcie się o te kilkanaście, kilkadziesiąt sekund do początku, gdy ja zaczynałem robić to zlecenie. Policzcie, ile czasu potrzebowałem na to w odcinku. Pomnóżcie sobie to przez dwa i pół i będziecie mieli realny czas, który był potrzebny na zrobienie tego zlecenia. A potem podzielcie to przez dwa. Ponieważ ja dziennie zarabiam dwa razy mniej niż zarobię na tym kontrakcie. I teraz zobaczcie, ile pracy bym musiał dziennie wkładać więcej, żeby zarobić tyle, co na tej mojej szklarni. No właśnie, i wyjdzie na to, że te szklarnie wcale nie są tak bardzo opłacalne, bo po prostu codziennie na nich coś tam zarabiam, codziennie dostaję jakieś pieniądze, ale to nie są miliony monet, to wiecie, nie są szklarnie na poziomie łatwym, które są po prostu generatorem nieskończonej ilości pieniędzy. Mogę zbudować jedną, drugą, trzecią, dwudziestą, setną, dwusetną szklarnię. Każda produkuje gigantyczne ilości sałaty, a jedna paleta sałaty jest warta nawet pięć, siedem tysięcy dolarów, bo przecież takie mody też możemy znaleźć, że jedna paleta jest warta kolosalne ilości pieniędzy. Ja przyjeżdżam, ładuję sto palet i jestem w stanie zarobić kilkaset tysięcy dolarów.
Takie coś było. Na przykład w pojedynku, który niedawno był grany na mapie Not No Man's Land. Ale nie na poziomie trudnym, no chyba wiecie, o co chodzi. Tutaj nie ma takiej możliwości, tutaj nie mogę aż tak kombinować. Tu nie będę modyfikował żadnych cen, to jest poziom trudny, tu gramy realnie. Więc jeżeli jakiś dostawca chce ode mnie na przykład odebrać taką sałatę, zapłaci mi za to dwadzieścia pięć procent mniej, to ja mu ją sprzedam. Ale niestety teraz wygląda na to, że nie skończę tego kontraktu. To znaczy będę musiał znowu jechać do sklepu, kupić nowy herbicyd, bo mi braknie. Brakło, brakło, skubańca brakło. Myślałem, że wystarczy. Myślałem, że się uda. Tak po pierwszym przejeździe miałem nadzieję, że uda się zrobić to zlecenie tylko i wyłącznie raz napełniając zbiornik herbicydem. Oczywiście nie do pełna, bo jeszcze na głowę nie upadłem. Ja za ten herbicyd sam płacę, więc muszę go wydać jak najmniej. No ale niestety trzeba było w takim razie zrespić sobie jeszcze jedną taką beczkę, jeszcze jeden taki mauser. No oczywiście tam jest dwa tysiące litrów, ja nie będę lał dwa tysiące litrów tutaj do mojej maszyny, bo to nie ma w ogóle sensu, trzeba było zalać troszkę mniej. czterysta czterdzieści pięć litrów w zupełności powinno wystarczyć. Wiecie, jak mi zostanie tutaj sto pięćdziesiąt czy dwieście litrów, no to już trudno, odżałuję, ale jeżeli mi miałoby zostać na przykład tysiąc pięćset, to co, miałbym sobie wylać tysiąc pięćset litrów herbicydu? I tak herbicyd jest bardziej opłacalny niż na przykład jakiś płynny nawóz albo w ogóle nawóz stały. To dopiero jest drogie. No ale cóż no, trzeba jakoś wjechać na pole, dokończyć ten kontrakt, już jest ponad dziewięćdziesiąt procent. Więc ja dojadę tylko na koniec pola i będzie wszystko zrobione. Tak mi się przynajmniej wydaje. Już naprawdę jestem blisko dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt, no dawaj, siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, oj, kończy mi się herbicyd, słuchajcie, czterdzieści dwa litry mi zostały. Ja naprawdę robiłem to na oko i mi się to udało zrobić. trzydzieści siedem tysięcy sto złotych. Wystarczy, wystarczy, wystarczy. Ja już to wiem. Wystarczy mi teraz na taki piękny jeden chwastownik, a konkretniej pielnik. Cały czas mnie tylko denerwuje, że pole numer czterdzieści wymaga orki, a ja wiem, że jak zrobię orkę, to będę potem miał mniejsze plony, i więc ja tej orki robić nie chcę. Ja tej orki robić nie chcę, ja tej orki tak naprawdę nie mogę robić. Denerwuje mnie też to, że tutaj ocena środowiskowa to jest tylko pięćdziesiąt sześć, tak jakby w ogóle nie było tam azotu. Będę musiał się zastanowić, co zrobić, żeby nawieść tamto pole na sto procent. Bo przecież w innej sytuacji to będzie naprawdę słabo. Także będę musiał tam wjechać czymś, ogarnąć sobie pole, ale to później. Na razie czas na chwastownik. Za trzydzieści sześć tysięcy złotych kupiłem sobie chwastownik na własność i zauważyłem, że w sklepie możemy kupić jeszcze talerzówkę. Nie, czekajcie, to było Rolmako U czterysta trzydzieści sześć. To nie jest talerzówka, to jest kultywator. Taki wielofunkcyjny kultywator, do wielu rzeczy można go użyć. Jest to taki flagowy produkt marki Rolmako i gdy ja zobaczyłem, że można go kupić za naprawdę niewielkie pieniądze, to ja postanowiłem, że to zrobię. Tylko że ja nie mam teraz kasy, więc ruszyłem drogą prosto przez mgłę do sklepu. Będę musiał prawdopodobnie zrobić jeszcze jakieś zlecenie, by zarobić szybko te trzy tysiące złotych, których mi brakuje.
Bo ja chcę kupić ten kultywator. Kultywator Rolmako jest bardzo dobry, ja to wiem. Wy, widzowie, też niektórzy z was jesteście rolnikami. I naprawdę wiele osób już, myślę, że odsetek rolników w, w grupie moich widzów to jest całkiem spory odsetek, zdecydowanie większy niż na wszystkich innych kanałach nierolniczych razem wziętych. Taka jest prawda. No jednak mimo wszystko tutaj tych rolników mam bardzo dużo i jak ja was czasami pytam o jakieś kwestie rolnicze, to od razu dostaję odpowiedzi, to wiecie, taką fachową, bo ja widzę, jak ktoś tak gdzieś błądzi, bo raz w życiu był na gospodarstwie i opowiada jakieś bajki, a widzę, jeżeli ktoś na przykład żyje tym wszystkim. Ja też przez to, że gram w farminga, że współpracuję z różnymi rzeczami właśnie, z różnymi markami w branży rolniczej, w szczególności właśnie z marką Rolmako, którym podkładam głos do ich filmów czasami, no to też miałem okazję dowiedzieć się wielu rzeczy. Między innymi na temat właśnie takiego kultywatora marki Rolmako, ale o tym kultywatorze będę opowiadał później. Ja go chcę zdobyć, ja go chcę kupić, chcę wymienić ten kultywator, który mam, na nowszy, ale z drugiej ręki. Więc żeby coś takiego zrobić, muszę najpierw zrobić kontrakt, bo trafił mi się, trafiło mi się tutaj takie zlecenie, które mogę zrobić. I mogę je zrobić moją maszyną. Bo tak się składa, że mam tutaj, widzicie zresztą, piękny chwastownik za trzydzieści sześć tysięcy złotych. To jest maszyna, którą jeszcze przed chwilą kupiłem. Mam ją teraz. Co prawda mam wrażenie, że ta maszyna jest dość ciężka i tak ten traktor to sobie radzi, wiecie, tak na dwa czasy. Tak trochę go podnosi przód, jak tak skręcam, to go zaczyna tak bujać. Nie jest to najlepiej prowadzący się pojazd w farmingu dwadzieścia pięć w tym momencie, przyznajcie, przyznaję się bez bicia, bo jednak obciążenie tej tylnej osi jest bardzo, bardzo duże. Ale to nic. Ja nie muszę się tutaj ścigać, ja nie muszę tutaj spełniać jakichś dziwnych norm, to nie jest Europejski Zielony Ład, ja muszę dojechać na pole i pozbyć się chwastów. Tyle albo i aż tyle. No to czekajcie, jesteśmy na polu i tutaj na jedną rzecz będę musiał teraz pomarudzić, bo wiecie co? Jak na przykład mamy tą minimapkę w lewym dolnym rogu, tak wiem, ona jest teraz wyłączona, ale wyobraźcie sobie, że ona tam jest. Gdy mamy rolnictwo precyzyjne, to automatycznie pojawiają się nam na przykład tam takie mapki, że tu jest więcej azotu, tam jest więcej wapna i tak dalej. Szkoda tego, że, szkoda tylko, że czegoś takiego nie mamy w podstawce gry, bo to by nam bardzo ułatwiło grę, że po prostu ta mapka jest odświeżana w czasie rzeczywistym. Tutaj, jak widać, da się to zrobić. Tylko ja nie rozumiem. Skoro da się w ten sposób ogarnąć nawożenie, skoro da się w ten sposób ogarnąć wapno, czyli P H, to dlaczego w ten sposób nie da się ogarnąć chwastów? Dlaczego minimapa tych chwastów nie wyświetla? Przecież gdybym ja miał tutaj tą minimapkę w lewym dolnym rogu, to od razu bym wiedział, czy jadę dobrym kursem, czy nie. Jeszcze żeby tutaj rosła sobie, nie wiem, jakaś marchewka, cebula, czy cokolwiek, co dopiero kiełkuje, to też bym od razu wiedział, gdzie te chwasty są, a gdzie ich kurde nie ma. A ja wjechałem tutaj w jakąś kukurydzę, która jest duża, która jest większa od tych wszystkich zielonych innych badyli, które rosnąć nie powinny.
Ja nie wiem, gdzie ja mam jechać. Ja nie wiem, gdzie ja mam jechać. Ja teraz jadę jak na oko, jak normalnie ślepy. No bo co, ja mam jechać tutaj, czy może pięć metrów obok, a może dwa metry obok, a może pod innym kątem, wiecie, przy boku pola, przy krawędzi to nie jest żaden kłopot, no bo przejadę sobie wzdłuż krawędzi, nawet wracając też nie ma wielkiego problemu, bo mniej więcej mam ten punkt orientacyjny. Ale wyobraźcie sobie, że jadę przez środek pola, to jak ja mam teraz jechać? O, w tym momencie troszkę w lewo, troszkę w prawo, czy ja tych chwastów się pozbywam, a może jadę w taki sposób, że tylko połowa maszyny pracuje, a druga połowa to jest na wakacjach? Czemu tego nie ogarnęli? Przecież jeżeli dało się zrobić to dla nawożenia, jeżeli dało się to zrobić dla poziomu wapna, to czemu nie dało się tego zrobić dla chwastów? No nie wiem, ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, bo po prostu nie wiem i trochę ubolewam nad tym, że tego nie ma, ale przynajmniej widzę, że chwasty pięknie są usuwane. I to jest akurat dobra wiadomość. Co prawda muszę sobie tak migać, klikać i sprawdzać, jak to wygląda na tamtym podglądzie, bo dopiero teraz, jak wcisnę klawisz Escape, to widzę, czy jadę prosto, czy jadę krzywo, czy dobrze usuwam te chwasty, czy przypadkiem nie jadę drugi raz po tym fragmencie pola, który przed chwilą był już przeze mnie przejechany. Tak to wygląda, tak to wygląda. Trzeba po prostu dopasowywać się do tego, co się ma. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Więc teraz szybciutko rozpędzam się do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, ale już zwalniam, ponieważ jest górka, a ten traktor nie do końca dobrze radzi sobie z górką, mimo tego, że chwastownik pozwala jechać dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę zawsze i wszędzie. Ja sobie pomarudziłem, ja sobie ponarzekałem jak typowy Polak, ale już mam zrobione ponad osiemdziesiąt procent zlecenia. Jak to szybko zleciało. Ponad osiemdziesiąt procent zlecenia już mam gotowe. Jeszcze tylko nawrotka. Myślę, że jak przejadę tam i z powrotem jeszcze dwa razy, to kontrakt będzie zrobiony. osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem. Dobra, nawet nie będę musiał dwa razy przejechać. Tam i z powrotem przejadę i kontrakt będzie pewnie gotowy. Może się uda. dziewięćdziesiąt... Ej, czemu nie ma dziewięćdziesiąt dwa? Już powinno być tak dziewięćdziesiąt cztery mi się wydaje. No nie, dziewięćdziesiąt dwa, no to nie ma szans praktycznie, żebym ja tutaj dojechał na koniec i było zrobione. dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dawaj, dziewięćdziesiąt sześć, siedem, osiem, no, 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 dawaj, dawaj, dawaj. dziewięćdziesiąt siedem, niedobrze, czyli tych chwastów jeszcze trochę zostało, no ale faktycznie został tutaj taki mijak na środku. Przecież ja nawet nie widzę, że tu są gdziekolwiek chwasty na tym polu, to jak mam wiedzieć, że tu jest mijak, a tam go nie ma? dziewięćdziesiąt dziewięć, no dawaj, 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 jadę pod złym kątem. Jeszcze kilka chwastów trzeba usunąć, żeby się to zaakceptowało, no jest. Mamy to. Mamy to, słuchajcie, jest, jest, jest. Dobra, cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt cztery złote, tyle mam na koncie. Natomiast ten kultywator U czterysta trzydzieści sześć Standard, opowiem wam za chwilę co nieco o tym kultywatorze, bo to jest bardzo ciekawa maszyna. Ten kultywator jest już kupiony. Ale za dużo mniejsze pieniądze, cztery tysiące sto sześćdziesiąt siedem złotych, czyli na koncie zostało mi niecałe sześć stówek.
Zaraz wam opowiem o tym kultywatorze, bo to naprawdę jest ciekawa maszyna, która jest oczywiście produkowana przez Rolmako. Rolmako to jest polski producent sprzętu rolniczego. Tworzą maszyny, które, mówiąc bardzo kolokwialnie, służą do grzebania w ziemi. I to takiego bezorkowego grzebania w ziemi. Pługi dłutowe, kultywatory, brony talerzowe i wiele, wiele innych maszyn. Między innymi mają też chwastownik, ale nie pielnik. Mają chwastownik, nie pielnik. Ja chciałem kupić pielnik, teraz zapnę sobie do przodu ten kultywator. Oczywiście ten kultywator jest zapinany do tyłu ciągnika. Chyba żebym jechał na wstecznym, no to jak widać też by poszło. Natomiast kultywator Rolmako U czterysta trzydzieści sześć występuje w gigantycznej ilości wersji. Ciężko by mi było tutaj wymienić wszystkie, ale najważniejsze z nich są takie, że może być to kultywator przede wszystkim zawieszany. Tutaj mamy maszynę zawieszaną. Wiecie, co znaczy maszyna zawieszana? To jest taka, która wisi na traktorze, wisi na zaczepie do traktora. Ja wiem, że tłumaczę teraz to trochę jak dla trzylatka czy pięciolatka, ale weźcie pod uwagę fakt, że nie każdy jest rolnikiem, nie każdy stał koło ciągnika, nie każdy wie, jak wygląda zaczep trzypunktowy, nie każdy wie, że trzymetrowy kultywator to wbrew pozorom jest bardzo szeroka maszyna. Więc ja to tak tłumaczę, wiem, że jak dla pięciolatka czasami, ale chcę, żeby każdy wiedział, czym to się różni. Może być na przykład maszyna półzawieszana. Ona ma wtedy takie koła z tyłu na przykład, które pozwalają też, jest zawieszana na ciągniku, ale dodatkowo ma koła z tyłu, więc jest, w cudzysłowie mówiąc, wleczona po ziemi, ponieważ część maszyny jedzie, a część jest zawieszana właśnie z tyłu. Czyli jest taka półzawieszana. Może być na przykład taki kultywator składany, ponieważ szerokość robocza tego kultywatora tutaj w tej wersji to są trzy metry, ale ten kultywator może być na przykład czterometrowy albo cztero i pół metrowy. A każda maszyna, która jest szersza niż trzy metry, wymaga składania hydraulicznego, no bo w przeciwnym razie nie dałoby się z nią legalnie jeździć po drodze. Dlatego na przykład jak mamy maszynę czterometrową lub cztero i pół metrową, to ona jest w odpowiedni sposób składana. Wtedy można na przykład też wyposażyć maszynę w specjalny wózek transportowy. Tutaj tych konfiguracji jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. I wiecie co? Rolmako to jest naprawdę w stu procentach polska firma. To nie jest jakiś polski oddział nie wiadomo czego. To jest, to jest firma, która jest w Polsce od ponad czterdziestu lat, działa w Polsce, polski rodzinny kapitał, jak chcecie, to poszukajcie. Jest ona w Wielkopolsce, w okolicach Wrześni. Także to mi się podoba, że w Polsce powstają tego typu maszyny. No ale o marce Rolmako to jeszcze na pewno wam opowiem tutaj. Generalnie jest bardzo dużo modów Rolmako w Farmingu dwadzieścia pięć. Ja liczyłem i chyba jest ich dwadzieścia jeden w momencie, kiedy nagrywam ten odcinek. Wszystkie zostały wykonane przez J M Z i zostały wykonane genialnie, zostały wykonane rewelacyjnie. Generalnie ja lubię chwalić polskie mody, natomiast jak ja widzę moda, który zrobił J M Z, on jest po prostu genialnie, rewelacyjnie wykonany. I nawet gdyby to była marka niemiecka, nie wiem, jakakolwiek inna i zrobiłby tego moda J M Z w taki sposób, to ja bym też go chwalił. Bo jakość wykonania każdego moda Rolmako jest wyśmienita, podobnie jak kilku innych marek, które J M Z również modował.
Więc jeżeli tylko chcecie, to wejdźcie sobie na ModHuba, wpiszcie nawet J M Z, zobaczycie, co robi, bo chłop robi tak dobrą robotę, że wydaje mi się, że ciężko znaleźć lepiej wykonane mody do Farminga dwadzieścia pięć. Tak czy inaczej, ja wjechałem teraz na pole, żeby pozbyć się chwastów. I wjechałem na pole, używając do tego chwastownika mechanicznego. A konkretniej pielnika. Pielnik to jest taka maszyna, która pozwala jechać nieco szybciej niż chwastownik i wyrywa również średnie chwasty. Tutaj mamy, do dys-, tutaj mamy możliwość mieć, inaczej, mogą się pojawić małe, średnie bądź duże chwasty. Tu akurat pojawiły się średnie. Duże chwasty to można usunąć tylko i wyłącznie herbicydem, ale małe można usunąć chwastownikiem, średnie można usunąć pielnikiem. Oczywiście pielnik będzie usuwał też małe. Tu akurat na polu, na którym teraz jestem, na którym rośnie sobie marchewka, tu są akurat chwasty małe. I te właśnie małe chwasty też pięknie mój pielnik usuwa. Nie dość, że jest dość szeroki, to jeszcze jedzie w miarę szybko i usuwa to naprawdę bardzo dobrze. Ja tylko nie wiem jednej rzeczy. Czy tego typu usuwanie chwastów da mi przynajmniej tak dobry efekt, jak używanie herbicydu? Dlatego robimy eksperyment. Sprawdzimy to, przetestujemy, jak się to będzie zachowywało, a wy możecie napisać w komentarzu świetne usuwanie chwastów na polskiej mapie Polanki i wtedy serduszko trafi do was. No a ja wracam na gospodarstwo. Ja wracam na gospodarstwo i tutaj się zapomniałem. Tu zapomniałem się, że mam włączone niszczenie upraw. I w tym momencie zdałem sobie sprawę z tego, jak wielki błąd zrobiłem. Naprawdę, ja zniszczyłem sobie plony. Ja nie przewidziałem tego, że orkisz, który tutaj rośnie, już jest podatny na koła mojego ciągnika. Że ja po prostu to zniszczę. I zniszczyłem tego orkisza naprawdę całkiem sporo. Niestety, czasami takie błędy człowiek popełnia i będzie musiał za nie zapłacić. To jest chyba najgłupsza rzecz, jaką mogłem zrobić w tym momencie. No ale cóż, stało się. Co się stało, to się nie odstanie. Żegnam się z wami, mam nadzieję, że się podobało. Dobrego dnia i do zobaczenia wkrótce. Na razie.